Siemaneczko, ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie z ToBikO. Tak, o kurde, niestety nie jestem ToBikO, czy jakoś tak, nie, nie wiem, jak ten gość się tam nazywa z tamtym tym. Ale musimy rozegrać jakąś taką fajną rozgrywkę, nie tylko same Skywarsy, wiecie, bo to się często nudzi. Jak cały czas spamujemy jednym taką minigame, jednym takim minigame'em. O, trafiłem, pięknie. O fuck, fuck, fuck. Spadłem na sam dół, ale jestem lebiodą, lebiodą jestem. Łow petardę, łow petardę, fuck! Tak. Kolejna arenka. Buu. X D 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 D. Tu, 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 tu. Pu, pu, pu. Ja. No siema. Hej, mały. Ale ty masz psychozacki nos. O, brałbym cię. Say what? P P R P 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 P. Lagi internetów. Internetu laguje. O, pytanie, nie, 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 nie. Gdzie ty jesteś? E. No nie laguj. Bo się ścina coś mi klawiaturka. Nie, nie, nie. Chyba mi coś nie wyszło, chyba mi coś nie wyszło. Ile mamy nagrania? Trzy minuty. To what the fuck is that, man? Co to ma być? Że się pytam. De, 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 de. Jeszcze jedna arenka. P K P jest ToBikO. O nie, dobra, na przystanek P K P. <clears throat> A tak na serio to było takie śmieszne żarcie, śmieszne. Eee, ta. A, ten się schował tam. O. Nie, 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 nie. Ze mną nie wygrasz, panie. Gdzie ty jesteś teraz, pinczuch jeden? Nie. Trafił mnie.
Gdzie ty? No, gdzie on? No to fuck! Chodź tam bliżej niego. Ty pa, z dołu! Przecież nie ma szans. Nie, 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 nie! Jest, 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 jest. Nie. Fuck you, fuck you. Gdzie on jest? No chodź, no chodź. Nie, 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 nie. Także ja się tak no nie będę bawił. Ale dobra, przynajmniej dwa lub trzy razy trafiliśmy ToBikO. Mniejsza z tym. Mi się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!